Cześć. W zasadzie miałem tego materiału nie komentować, ale proza z życia dzisiaj napisała taki dziwny scenariusz, że <laughs> materiał sam się stworzył. Zaczęło się od tego, że udałem się do szkoły. Syn zapomniał śniadania. Chciałem dostarczyć śniadanie, czapkę. No i przy okazji porozmawiać z dyrektorem, bo była ostatnio taka sytuacja, gdzie doszło do jakiegoś tam konfliktu słownego z jednym z nauczycieli, właśnie odnośnie maseczek, ich nienoszenia, bo dzieci są prześladowane w szkołach, jeżeli chodzi o samo noszenie maseczek. Wiecie, dzieci są bezbronne i one nie do końca potrafią zająć stanowiska, czy też z góry są jakby nacechowane poddaństwem względem nauczyciela. Nie wolno im zbytnio zabierać głosu, już tak są uczone po prostu, tak są programowane, że to są pewne autorytety i z nimi się po prostu nie dyskutuje, należy wykonywać polecenia bez uzasadnienia jakiegoś, powiedzmy, logicznego. No i co? I do rozmowy nie doszło, ponieważ pan Tadeusz Wojciechowski, dyrektor szkoły podstawowej w miejscowości Lisięcice, to jest województwo opolskie, powiat Głubczyce. No i zadzwonił na policję. Zadzwonił na policję, że ja jestem dla niego zagrożeniem. I to właśnie w sprawie pana dyrektora przyszedłem, ponieważ właśnie jego chciałem dopytać, jak to jest, że on nie nosi maseczek, a wszyscy inni, którzy również tego nie robią, są dla niego zagrożeniem. Znaczy się, że on nie jest zagrożeniem, ale już środowisko, w jakim się znajduje, jest dla niego zagrożeniem, jeżeli ktoś inny z zewnątrz nie ma tej maseczki. No, on oczywiście też nie miał, ale on jest u siebie. To on jest u siebie i on nie stwarza zagrożenia dla nikogo, bo on jest u siebie. Właśnie jeszcze kwestia tego bycia u siebie. Czy dyrektor, który zajmuje stanowisko w zasadzie na państwowym etacie, można by było powiedzieć, budżetówka to jest utrzymywane z pieniędzy wszystkich osób płacących podatki, również z tych, którzy nie chcą płacić podatków, ale są do tego przymuszani z różnych podatków pośrednich, tych danin publicznych, czy jak oni to tam sobie jeszcze nazywają. Czy on jest u siebie? Bo w zasadzie kto mu płaci? No, kto mu płaci?
Pieniądze dostaje pewnie na konto przelewem z Ministerstwa, nie wiem, może edukacji, a może Ministerstwa Finansów, nie mam pojęcia, ale jeżeli z tamtych rejonów wpływają pieniądze, to znaczy, że ktoś jest na utrzymaniu tak zwanego podatnika. To czy on jest u siebie? Czy taki dyrektor ma prawo powiedzieć, że on jest u siebie? No chyba nie. Jest chyba u suwerena, czyli u każdego jednego, który łoży na jego utrzymanie. No nie czarujmy się, no taka jest prawda. No i tutaj też właśnie taki jakiś dziwne podejście. Człowiek, który nie ma świadomości, on nie wie tego, że on jest u kogoś. No i przyjechała policja. Nie minęło wiele od momentu tego zdarzenia. Zdążyłem dotrzeć do domu. Kilkanaście minut minęło, no i pojawili się funkcjonariusze policji pod bramą. I teraz tu jest taka dosyć ważna kwestia, ponieważ no, mentalność tych ludzi jest taka, że oni chyba nie do końca wiedzą, co robią. Im się wydaje, że jeżeli ktoś im kazał coś robić, to oni muszą to robić. To są takie pustaki bezmyślne, nie mają własnego zdania, są w jakiś sposób, nie wiem, sterowane przez swoich przełożonych, są, nie wiem, może tam się przyjmuje takich ludzi, którzy po prostu muszą być podatni na kontrolę przełożonych swoich. Przyjeżdża pani, chce mnie legitymować na prywatnym terenie, nie do końca wie, dlaczego to robi. Narzuca mi, że ja jej czegoś odmawiam, kiedy ja jej niczego nie odmawiałem, bo przecież jak zobaczycie na tych, są dwa nagrania, które scalę w jedno, to zobaczycie, że niczego jej w zasadzie nie odmawiałem, udzielałem odpowiedzi na jej pytania, tylko że one były niezgodne z jej oczekiwaniami, czyli zderzyła się z jakąś ścianą, z jakiegoś sprzeciwu, że tu, o proszę, pojawił się ktoś, kto nie chce się poddać kontroli i że ja muszę jej przyznać rację, że ona ma słuszność. No, powiedziałem pani, że jeżeli chce ciągnąć tę sprawę, mogłem jeszcze dodać, że marnując przy tym pieniądze wszystkich podatników, bo to jest marnowanie pieniędzy, bo ja nie wiem, czy tutaj faktycznie zaistniała taka sytuacja, w której należy jakiekolwiek środki finansowe z tego budżetu tego kraju przeznaczyć na prowadzenie w ogóle takiej sprawy, jaka tutaj się odbyła. No i ja myślę, że nie można tego pozostawić tak bez odzewu, bo wiecie, jeżeli będziemy sobie na to pozwalać, to dojdzie do takiego momentu, że nie będzie naprawdę wolno nic nikomu, nie będzie wam wolno samodzielnie myśleć, jak u Orwella. Po prostu za myśli będą was karać i narzucą wam, że to jest jedyna słuszna racja, że tak trzeba i będziecie musieli zapierdalać po prostu na to, żeby płacić te haracze, bo to są wyłudzenia i haracze. Tutaj tu jest początek do tego, aby was doić. No, w tym przypadku mnie, no ale to się tyczy każdego jednego, bo to z taką sytuacją się może spotkać naprawdę każdy. Każdego dnia. I pani tutaj na podstawie artykułu 65, chyba chodzi o kodeks wykroczeń, bo tego już nie dodała, o zatajeniu danych lub odmowie podania danych. To, co wiedziałem i znałem zgodnie z prawdą, podałem. Do reszty nie czuję się zobowiązany, ponieważ z tą firmą nie mam zamiaru zawierać żadnych transakcji handlowych, żadnych umów, żadnych mandatów. No, kto będzie płacił za mój czas poświęcony na to, żeby ganiać wokół tej chorej sprawy, bo ktoś sobie wymyślił, że ja komuś zagrażam. Jeżeli nauczyciel w trakcie lekcji chodzi bez maseczki, a od innych żąda, żeby chodzili, to gdzieś jest jakaś taka sprzeczność. No, dzieciaki może no, nie mają jakby umiejętności jeszcze, żeby wejść w jakąś taką większą konwersację z takim nauczycielem, chociaż są jednostki, które się trafiają, ale mimo wszystko są na straconej pozycji, a kłóci się z nimi to wewnętrznie, że gość sam nie nosi, a nam każe. No to dlaczego? No dobrze, no to w sumie z jednej strony nawet rodzi się pewien bunt, który jest tutaj chyba, wydaje mi się, pożądany. No, to w zasadzie tyle tytułem wstępu, ale jeszcze chciałem dodać, że po prostu nie bójcie się policji. Nie bójcie się policji, słuchajcie, co mówią i odpowiadajcie na ich pytania, byle rozsądnie. Byle po prostu rozsądnie i tyle. Nie odmawiajcie im niczego przede wszystkim, ale poddajcie to też wszystko zgodnie z prawdą, która jest prawdą, która jest wam znana, bo jeżeli chodzi o sam moment narodzin, to jest on wam przecież nieznany. Kto z was pamięta moment narodzin? Jeżeli ktoś się pyta, proszę podać datę swoich urodzin. No ja nie mam daty urodzin. Ja mam czas zrodzenia. Moja rodzicielka sprowadziła mnie na ten świat i tylko ona tak naprawdę wie, kto jest moim ojcem oraz kiedy ja się tak faktycznie zrodziłem. To ja mogę tylko domniemać. To jest ktoś, kto mógł mi narzucić. Tak powiedział, ale czy to jest zgodne z prawdą? Jeszcze zadajmy sobie pytanie, która była dokładnie godzina co do sekundy, ile to było metrów nad poziomem morza.
Dajmy więcej punktów odniesienia, jak już tak, żeby to dokładnie zweryfikować. Niczego nie zataiłem. Wszystko powiedziałem, to co było mi znane, zgodnie z tym, co wolno mi, że tak powiem, w moim własnym imieniu tylko podać. I tyle, a ja nie pamiętam, choć bardzo się staram, to nie pamiętam chwili swoich narodzin po prostu. No, jest to pamięć dobra, choć ulotna. No. <laughs> Na przestrzeni tylu lat uciekło. I żeby nie przedłużać, bo to będzie trwało gdzieś łącznie ze 20 minut, chociaż może nie. Zapraszam do obejrzenia najpierw materiału z dyrektorem szkoły, a później z panią funkcjonariusz policji Katarzyną, ale nazwisko zapomniałem, ale na nagraniu dwa razy powtórzyła, więc będzie słychać. Dozo i miłego oglądania.
Poproszę w tej chwili miałem pytać, czy mogę być dzisiaj na stronę. Od 8, spokojnie, tak. No, no proszę. No również. Proszę. Żebym prosiła maseczkę nałożyć, i ten czas pan wchodzi do dyrektora.
Znaczy ja nie noszę maseczki, ja nic nie zakładam, można wejść, tak? Dzień dobry.
Proszę pana, proszę założyć maseczkę, jak pan tu wchodzi, dobrze? Bardzo proszę o to.
Ale proszę pana, ja właśnie w sprawie tej maseczki...
Czy pan ma zaświadczenie o tym, że może pan chodzić bez maseczki?
Proszę pana, nie mam zaświadczenia.
No to proszę wyjść stąd. Trzeba zadzwonić na policję.
Ale czy pan, ale wie pan, ja mam do pana sprawę, także wie pan, proszę...
Proszę wyjść mi stąd bez maseczki, proszę mi nie wchodzić. Ja dzwonię na policję, bo pan...
Ale przecież pan, a dlaczego pan nie ma maseczki?
Proszę pana, jestem u siebie w gabinecie.
No dobrze, ja rozumiem.
Proszę wyjść mi z gabinetu mojego.
Ale ja właśnie w sprawie tej...
Proszę wyjść mi z gabinetu, rozumie pan?
Ale ja właśnie w sprawie tej maseczki tutaj przyszedłem, proszę pana.
Nie, proszę pana, proszę zaświadczenie mi pokazać, pan może wchodzić.
Ale pan nie jest upoważniony do tego, żeby żądać.
A ja jestem poważny do tego, żeby pilnować to bezpieczeństwo. Ja dzwonię na policję, proszę pana.
A na jakiej podstawie prawnej?
Już zaraz panu powiem, na jakiej podstawie prawnej.
Ale pan, ja przyszedłem do pana w dwóch kwestiach, chciałem z panem porozmawiać.
Ja dzwonię na policję od razu.
Pan będzie w ten sposób tą sprawę załatwiał?
Ja dzwonię na policję. Czy mogę prosić o interwencję policji, bo tu przyszedł do mnie pan do szkoły, a w szkole obowiązuje nakaz noszenia maseczki zgodnie z przepisami prawa, a ten pan nie chce wyjść ze szkoły i sprawia problemy. Wszedł do mnie do gabinetu i żąda ode mnie jakieś prawa, że on może przebywać w pomieszczeniu zamkniętym bez maseczki. A nie ma takiego zaświadczenia. Czy może przyjechać do patrol do szkoły do Lisięcic? Szkoła Lisięcice, ulica Szkolna 5.
Tadeusz Wojciechowski. Tak, tak. Kontaktowy, tak. Nie wiem, proszę panią, jakiś pan przyszedł i coś chce rozmawiać, nie wiem na jaki temat, ale w każdym razie ja go poprosiłem, żeby założył maseczkę. Nie ma ochoty zakładać maseczki. A zgodnie z przepisami prawa w pomieszczeniach zamkniętych ma obowiązek noszenia.
Proszę pana, w myśl rozporządzenia, które jest poniżej, jeżeli chodzi o hierarchię ustaw, konstytucja jest wyżej, a tam...
Proszę jeszcze raz, bo ten pan tu mi zakłóca. Jeszcze, jakie pytanie? Ja jestem w szkole u siebie w gabinecie, dyrektor szkoły. Tak, tak, tak. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Może pan poczeka na zewnątrz?
Nie, nie mogę, proszę pana.
Ja pana i tak nie będę słuchał, bo zaraz tu przyjeżdża policja i będę z panem rozmawiał. Bardzo bym prosił, żeby pan wyszedł stąd. Czy może pan wyjść stąd? Pan naraża mnie teraz na niebezpieczeństwo.
Na jakie niebezpieczeństwo?
Proszę wyjść stąd. Nie będziemy dyskutować.
Ale na jakie, no ja w jaki sposób panu zagrażam?
Proszę mi wyjść stąd. Czy może pan mi wyjść stąd?
Tak, oczywiście, ja wyjdę.
Proszę pana, w pomieszczeniach zamkniętych ja jestem u siebie i proszę mi wyjść stąd.
To jest pana odpowiedź. Pan nie jest u siebie, proszę pana.
Tak? Ja jestem u siebie. To jest mój gabinet pracy.
Ale proszę pana, nie, to jest gabinet, który został panu powierzony przez obywateli tego kraju.
To jest mój... Nie, proszę pana, nie dyskutujmy! Nie, proszę pana.
Pan pracuje w budżetówce, to ja ze swoimi sąsiadami i współplemieńcami z tego rejonu zrzucamy się na pana comiesięczne wynagrodzenie.
Nie, proszę pana. Nie, proszę pana. Nie, proszę pana.
Pan nie jest u siebie, pan jest w tej chwili u mnie jako rodzic ucznia, pan jest w tej chwili u mnie w pracy, pan jest na moje polecenia, nie ja na pana.
Proszę mi wyjść stąd! Proszę mi wyjść stąd.
Pan nie rozumie, o co tutaj chodzi. Proszę pana, ja chciałem tylko pana poinformować,
Już? Skończył pan? Skończył pan?
Ja bardzo przepraszam.
że ja miałem dwie ważne sprawy. Skoro nie chciał pan ze mną porozmawiać, ja upublicznię te materiały, które tu właśnie zgromadziłem w internecie i mam nadzieję, że jest pan tego świadom.
Skończył pan już? Proszę mi wyjść stąd.
Jest pan tego świadom, tak?
Ja bardzo proszę, proszę maseczkę założyć.
Proszę pani, nie noszę maseczki, nie ma takiego obowiązku i właśnie w sprawie tych nieszczęsnych maseczek przyszedłem tutaj do szkoły.
No to proszę tam dalej na tamtym. Proszę dalej. To proszę założyć maseczkę, tak jak ja.
Ja sobie pozwolę do pana wystosować oficjalne pismo. I do zobaczenia.
Nie wiem, kto pana wpuścił, bo ja pana nie wpuściłam. Proszę, wychodzimy.
I sam weszłem, ja nie potrzebuję, żeby mi ktoś wpuszczał, proszę pani, ja jestem na swoim terenie.
Zamknięte. To dobrze, tam proszę, wychodzimy.
Ja jestem na swoim terenie.
Wychodzimy.
Jestem jednym z osób, które daje pieniążki co miesiąc na utrzymanie tego budynku i on należy do tak zwanego suwerena.
Wychodzimy tam. Dobrze. Nie, nie rozmawiamy. Nie rozmawiamy.
No nie rozmawiamy, ja rozumiem.
Wychodzimy.
Jak się pan nazywa?
To jest jakieś, proszę pani, to jest jakieś niedorzeczne rzeczy się tutaj odbywają.
Ja rozumiem, że monitoring jest tutaj czynny 24 godziny na dobę, przynajmniej w czasie trwania zajęć, więc ja bym proszę poinformować dyrektora, że będę zgłaszał się z udostępnieniem za ostatnie 7 dni nagrań z tego budynku.
Nie tylko u nas. Tak. Ja proszę, bo zamknięta jest szkoła.
Ale ja rozumiem, ale ja nie jestem obcy, proszę pani.
Nie, nikt obcy nie wchodzi, po prostu no.
Ja jestem osobą, która utrzymuje ten budynek.
To ja nie dyskutuję. Ja nie dyskutuję, ja tylko nie mam nic do winy.
Nie jestem nikim obcym.
Ja tylko po prostu otwieram i pytam. Ja zamykam drzwi, bo to mamy zamykane w tej chwili.
Do widzenia. Przyszedłem do pana dyrektora, żeby porozmawiać z nim na temat maseczek i ogólnie prześladowania uczniów w tym budynku. Wielu, znaczy podejrzewam, że wszystkich, bo wiecie, jak się ma dzieci, które chodzą do szkoły i zdają relacje, jeżeli się je pyta o to, co się dzieje w szkole i zdają relacje i są to rzeczy co najmniej niepokojące, no słyszeliście, nie widzieliście, ale słyszeliście, jak wyglądała sprawa. Także pan dyrektor strasznie obruszony. Ja już zdążyłem się dowiedzieć, że on jest taki bardzo mocno na pokaz, czyli <clears throat> karze, tępi i gnębi uczniów odnośnie właśnie maseczek, natomiast sam ich nie nosi. W pomieszczeniach zamkniętych w czasie trwania lekcji uczniowie, którzy mają z nim lekcji, mówią po prostu, że on nie nosi maseczki, on nie nosi, ale ja już przyszedłem i byłem dla niego zagrożeniem. Zresztą miał jakieś dziwne problemy z wysłowieniem się. Chyba go stres zjadł. To by było na tyle, nie chce mi się tego nawet komentować. Ale na pewno tu jeszcze się pofatyguję do tej szkoły. No cóż, po wizycie w szkole można było się domyśleć, że pojawi się policja. I otóż idziemy, już są panowie. Dzień dobry. Jeszcze raz, bo nie usłyszałem.
Młodszy aspirant Katarzyna Kolczyńska. Z kim mam przyjemność?
Ze mną.
Jak pan się nazywa?
Moje dobre imię Grzegorz.
Grzegorz?
Tak.
A nazwisko?
A w jakiej sprawie? Dlaczego pani to potrzebne?
A nazwisko, proszę pana?
Proszę pana, nie noszę nazwiska. Mam dobre imię. Z rodu jestem Czernieckich.
Czerniecki z rodu?
Tak.
Tak? A dlaczego pan wszedł i zakłócił ład porządek w szkole?
Proszę pani, nie wszedłem i nie zakłóciłem ładu ani porządku w szkole.
A w jakim celu pan wszedł do szkoły? Na górę, do dyrektora, bez pozwolenia pomieszczeń, gdzie zajmuje się dyrekcja?
Ale od kiedy ja potrzebuję pozwolenia, żeby wejść i porozmawiać z pracownikiem publicznym?
Musi pan mieć zgodę, żeby wejść do...
Od kiedy?
Jeśli pan wykonuje czynności jakiś funkcjonariusz publiczny, to musi pan mieć zgodę wejść do jego pomieszczenia. A to nie jest pomieszczenie służbowe, a nie jest ogólnie dostępne dla społeczeństwa, proszę pana.
Jak nie jest? Od kiedy szkoła nie jest ogólnie dostępnym miejscem?
Nie, wejść na teren szkoły pan mógł sobie, wszedł pan, ale wszedł pan też bez maseczki wszedł, prawda?
No tak, zgadza się, bez...
Może jakiś dokument od pana?
Nie. Nie, nie można.
Dlaczego?
No bo, ale w jakim celu?
Wylegitymowania.
Ale na jakiej podstawie?
Na takiej podstawie zgłoszona interwencja będzie sporządzona notatka.
No to proszę mi przysłać zaproszenie. No dobrze, niech sobie pani sporządza notatkę.
Ale z artykułu 15 ustawy o policji ma pan obowiązek podać dane personalne funkcjonariuszowi publicznemu, jeśli pan nie udzieli.
Proszę pani, jestem w tej chwili na terenie prywatnym, zgadza się?
Tak.
U siebie.
Ale ja dzwonię w związku z tym, ja do pana przyjechałam w związku z tym, że ze zgłoszoną interwencją i chcę panu normalnie porozmawiać.
Gdzie pani dzwoni?
Co zaszło w szkole, ale ja bym chciała wiedzieć, czy muszę pana wylegitymować.
No dobrze, to rozmawiajmy, ale nie musi pani mi wylegitymować. Ja pani powiedziałem wszystko, co miałem do powiedzenia. Moje dobre imię, z rodu jestem Czerniecki. Co pani chce więcej?
Czy leczy się pan psychiatrycznie?
Nie.
Nie leczy się pan psychiatrycznie? A jakiś datę urodzenia pan ma?
Mam czas narodzin i jest on znany tylko i wyłącznie mojej matce. Proszę pani, jeżeli chcę...
Rok urodzenia pana poproszę.
Proszę pani, nie mam... Na jakiej podstawie w tej chwili pani działa? To bym chciał usłyszeć.
Na podstawie faktycznie zgłoszonej interwencji, że zakłóci pan ład porządek publiczny oraz nie posiada pan maseczki ochronnej.
Nie posiadam, nie noszę maseczek.
Okej, może pan być zwolniony, jak najbardziej. To później pan będzie sobie dochodzić swoich praw. Ja po prostu chcę tylko zweryfikować pana dane personalne w związku ze zgłoszoną interwencją.
W jakim celu? Ale ja nie podejmuję...
Ale proszę pana, ale była interwencja zgłoszona.
Ale proszę pani, ja nie... No dobrze, ale ja nie wchodzę w żaden kontrakt z pani firmą i nie czuję się zobowiązany do tego, żebym cokolwiek pani podawał.
I ja chcę pan zweryfikować, czy to pan był. Ale
Jeżeli chce pani to załatwić formalnie, to proszę, niech dyrektor to zgłosi, a wy wyczyńcie swoje kroki zgodnie z procedurami, które wam narzucono. Ja również będę się do nich ustosunkowywał.
to ja panu już teraz mówię otwarcie, w myśl artykułu 65, że pan mi odmawia podania danych personalnych, to proszę podać datę urodzenia.
Mhm. Ja nic pani nie odmawiam, ja wszystko pani podałem. Ale proszę pani, ja nie znam swojej daty urodzenia. Moją datę urodzenia zna tylko moja matka. Ona mnie zrodziła i tylko ona zna te dane.
Panie szanowny, odmawia pan podania dokumentu tożsamości w ogóle.
Nie, nic
Pan też nie posiada, tak?
nie posiadam.
Nie posiada pan żadnej weryfikacji, ani nie pamięta pan, kiedy pan się urodził, datę, ani rok.
Ale dlaczego pani chce mnie na moim terenie prywatnym weryfikować? W jakim celu?
Informuję pana, że w związku z tym, że odmową danych personalnych będzie skierowany pana wniosek do Sądu Rejonowego w Głubczycach. Dziękuję panu bardzo, do widzenia i do zobaczenia w sądzie.
Miłego dnia życzę.
Taki oto Państwo przyjechali samochodem. Jest godzina 14:06, 24 stycznia.